Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Blax i od razu odpalamy sobie klasyfikację generalną, ponieważ tutaj będą się działy rzeczy najważniejsze. Robert Lambert 148 punktów, a Bartosz Zmarzlik 144. Teoretycznie w walce może jeszcze być Jason Doyle, ale to bardziej o miejsce drugie i to przy kataklizmie jakimkolwiek Bartosza Zmarzlika, więc no będzie bardzo ciekawie. No i już nie mogę się doczekać tego, co będziemy w stanie wyczynić w decydującym Grand Prix, którym będzie Grand Prix Australii. Proszę bardzo, pamiętacie? Kiedyś tak się rundy kończyły, kiedyś tak się całe cykle kończyły. I teraz po raz drugi w tej serii przyjdzie nam zakończyć cykl właśnie w Australii, no bo w sumie jak inaczej, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Naprawiamy sobie nasze dwa poczciwe silniki, które przez całą serię dawały nam radość, dawały nam możliwości do ścigania. Co prawda czasami defektowały, ale potem jak już ogarnąłem, że jest takie ryzyko, no to nie kusiłem losu i sobie defektowały, no nie defektowały, zamieniałem je i mogły sobie defektować, ale na naszej pace naszego busa, więc tu nie było problemu. Ostatni olej również jest. Naprawiłem części, więc nasz iście demoniczno-szatański stan konta się zmienił, ale to akurat żaden problem. W alternatywnej rzeczywistości u Maćka z klanu również jest bardzo ciekawa sytuacja w generalce, więc bardzo mu jeszcze raz dziękuję za towarzyszenie mi przez całą tą serię, robienie tej alternatywnej klasyfikacji generalnej i no i to jest taka duża ciekawostka dla was, więc no miło, miło, dziękuję bardzo. No i co? Przenosimy się do Australii, długi lot nas czeka, ale na szczęście w tej grze nie trwa to za długo, więc zobaczymy najważniejsze rozstrzygnięcia, klasyczne flashbacki z roku 2015. No fajny jubileusz, fajnie sobie przypomniałem sobie o YouTubie o tej grze, akurat 10 lat po jej premierze powstały fajne dwie serie. Zakończymy ją właśnie w dzisiejszym odcinku i przy kolejnym sezonie żużlowym bliżej już lata i, znaczy lata wiosny i sezonu zaczniemy sobie kolejną, o której już nieraz wspominaliśmy, no ale na razie chwilę będzie odpoczynku, ale żeby pójść na odpoczynek, to trzeba najpierw zrobić robotę, a robota jest do wykonania konkretna. Utrzymać prowadzenie w klasyfikacji generalnej. Ostatnie Grand Prix to zdecydowana zwyżka formy, więc po prostu pilnujmy tego, nie jedziemy w pierwszym biegu, więc już nie będziemy śmigać cały turniej przy krawężniku. Nasz wyścig to wyścig numer 3, również zaczynamy z pola pierwszego, co oznacza, że mamy prawdopodobnie numer 9 startowy. Z pola numer 1 ruszamy, tak, w biegu numer 3. Bartek z trójką, Jason Doyle jeszcze nie jechał, więc Bartek wie jakby o co się toczy walka. 4 punkty w skali tego, że można zdobyć ich 21 przez całe zawody, to również nie jest jakoś bardzo dużo, ale jest to jakaś przewaga, która jak jest dwóch zawodników w dobrej formie, no to może być wystarczająca. Jeżeli chodzi o obroty i moment obrotowy, klasycznie podbijamy. Jeżeli chodzi o sam w sobie silnik, zostawiamy ten klasyczny. Długość toru jest taka, no tutaj były tory albo po 270 parę metrów, albo po 400 prawie, więc tutaj 246. Tak trochę jak Toruń, na koniec dali dwa tory o podobnych parametrach, troszkę dłuższy jest ten od Torunia. No i z tego co widzę, to chyba jednodniowy, ale dobra, jedziemy. W 2015 akurat wielkim, że tak powiem, śledzącym żużel człowiekiem nie byłem, jakieś tam miałem lekkie przerwy, zresztą wtedy też nie miałem za bardzo jak go oglądać. To Może jakoś bardzo nie mam żadnych wspomnień z Australią, no ale w tym momencie myślę, że nabawimy się nowych wspomnień i oby to były same pozytywne wspomnienia. Poszli Artiom Łaguta, Andrzej Lebiediew i Tai Woffinden w pierwszym naszym wyścigu będą naszymi rywalami. Jakimś cudem nie zjechaliśmy na trawę, ale już pokonanie pierwszego łuku sprawiło nam niemało problemów, więc może ustawmy się troszkę lepiej na tym torze i rzućmy się w pościg za naszymi przeciwnikami, bo tutaj w przeciwieństwie do całego tego sezonu to Andrzej Lebiediew bardzo ładnie jedzie i prowadzi ten wyścig. A Artiom Łaguta również jedzie dobrze. Ciężko go tutaj napocząć, ale w tym momencie odsuwamy go troszkę szerzej. Niby wyścig trzeci, ale dużo bardziej krawężnik premiuje prędką, szybką jazdą niż zewnętrzne peryferia toru, więc zobaczymy, czy będziemy w stanie również dopaść Andrzeja. Dobra, nie sądziłem, że to się stanie aż tak szybko, ale Lambert jest nagrzany, Lambert jest w gazie i zobaczymy, czy ten gaz utrzyma, bo teraz akurat go wyrzuciło dość szeroko. No i zobaczymy. Nie, no raczej ta prędkość jest masakrycznie ogromna i widać, że nie dość, że dobrze się czuje na tym torze, no bo myślę, że po pierwszym wyścigu już można skwitować go właśnie takimi słowami, no to po prostu również i pojechał bardzo fajny wyścig, dobrze ścieżkami, motor oczywiście bardzo szybki, więc no, trzeba się tylko tego trzymać. Słychać w tle doping jakiś zorganizowany australijskich kibiców, ale nie ma się co im dziwić, ponieważ ich zawodnik no prawie na pewno zostanie medalistą Mistrzostw Świata, a dobra, ich zawodnik po dwóch startach ma 6 punktów. Jason Doyle wziął do siebie na pewno możliwość zdobycia może nawet srebra, no ale to musi naprawdę punktować bezbłędnie, a i to może nie wystarczyć, ale póki co robi robotę perfekcyjnie, a my już w drugim wyścigu będziemy się ścigali z naszym największym nemezis tej serii, Bartoszem Zmarzlikiem, który nieraz pojechał dość niesportowo, nieraz zdenerwował nas, co spowodowało wypowiedzenie pewnych niecenzuralnych słów, no ale jeżeli to się kończy jedynie na niecenzuralnych słowach takie akcje, to można powiedzieć, że ma do czynienia z bardzo opanowanym zawodnikiem z Wielkiej Brytanii. No i w tym wyścigu sympatyczny Słowak, nagrzany, pełen potencjału Brytyjczyk, no przystojny Duńczyk i no i jakiś gościu z Polski, który ma 6 mistrzostw świata, ale i tak próbuje zapolować na kości biednego Roberta Lamberta. No ale siódemka ładnie wygląda, więc zrozumiałe. I jedziemy. Może być bardzo ciekawy kolejny numer startowy, który sukcesywnie odsuwa nas od środka toru. Pole drugie, start średni, bieg szósty, więc już tutaj przed okej, trochę dubstepu nie zaszkodzi, już tutaj chcieliśmy troszkę przed Bartka wejść, ale ciężko się zasuwa i jest menedżerem zawodnika, komentatorem i jednocześnie jeszcze pomaga mu tutaj w tych zawodach, ale Bartek no jakby nie radzi sobie z innymi przeciwnikami, a co dopiero z nami. Już w tym momencie bez większej historii przedostaliśmy się przed jego motocykl, ale tutaj nami zarzuciła jakaś kolejna się chyba pojawiła, No i Bartek prawdopodobnie już jakiś zamawia 4 szoty i mówią mu kamikadze. Miejmy nadzieję, że nie. Miejmy nadzieję, że nas nie zmiecie z planszy. Ale w tym momencie, no my też za bardzo nie jesteśmy w stanie odrabiać dystansu do Mikkela Mikkelsena w tym momencie. Martin Vaculik w ogóle wydaje się poza zasięgiem. Może to te opony, które już troszkę są zmęczone, może... No nie wiem, nie widzę jakiegoś innego powodu, żeby tak się miało to dziać. No ale jak mamy przyjeżdżać na trzecim miejscu w wyścigu z Bartoszem Zmarzlikiem, no to z Bartoszem Zmarzlikiem za plecami powiększamy naszą przewagę. Bartek to w ogóle przyjechał 2 sekundy prawie że po nas, więc może on bez opon wyjechał. Trudno powiedzieć, tak słabego Bartosza Zmarzlika to ja nie widziałem od... nie wiem, nigdy? <laughs> Chyba tak bym powiedział. Ale dobrze, no jakby lepiej dla nas. Punkt odrobiony. Jason odrobił z kolei 3 punkty do Bartka, więc ciekawa sytuacja w klasyfikacji generalnej. Zobaczymy, jak to się potoczy dalej. Mikkel 8 punktów, proszę bardzo. Jason cały czas 2 i my się z nim mierzymy w biegu 12, więc kolejnego... Chociaż Jason do nas tyle traci, że te nasze 4 punkty to praktycznie już nam załatwiają bycie ponad nim w generalce, ale Bartek Zmarzlik w 3 startach ma 3 punkty, czyli zdobył trójkę i 2-0. Dobra, no to chyba troszkę nam zabił emocje, ale z drugiej strony to Jason Doyle teraz może go zaatakować, a my po prostu musimy jechać swoje. Sukcesywnie musimy jechać swoje. Ten poprzedni wyścig zupełnie nam nie poszedł. Nie wiem, dlaczego byliśmy aż tak wolni, ale może to kwestia właśnie zużytych opon, może opony mają bardzo duże znaczenie, może tutaj muszą te rowki, wąski na tych oponach bardzo dobrze nas trzymać i stabilnie na motocyklu, a tam było trochę błędów z naszej strony, więc to nic. Po raz pierwszy w tym sezonie Max Fricke ma dobrą narodowość, więc niech z tego korzysta. Dwóch Australijczyków z pól wewnętrznych, z pól zewnętrznych, Brytyjczyk oraz Fast Freddy. Zobaczymy, czy Freddy będzie piękny, tak jak on sam pod płotem. My z pola trzeciego nie najlepszy start, no ale do tego chyba byliśmy przyzwyczajeni. Nie pamiętam, nie, to jest... Oho! Oho! Leży Max... Co? Ej, Spowodowałeś... No tak! Spowodowałem kolizję. O, jakiś przelewik od Bartosza poszedł do sędziego. No, zobaczmy, jak bardzo spowodowałem tą kolizję, prawda? Myślę, że powinniśmy się... Tym jakiś sąd się powinien zająć, bo to chyba była przesada, prawda? Max prawie nas zabił tutaj. O, czekajcie. Geneza kolizji. Okej. Kurde, sorry Max, przepraszam, przesadziłem. To było chyba za mocne wejście. Nawet Nicki Pedersen by się czegoś takiego nie powstydził, ale może nawet nie wykonałby takiego strasznego ruchu. Miejmy nadzieję, że upadek przy 2 na godzinę bez kontaktu z żadnym przeciwnikiem nie spowoduje, że coś ci się stanie. Ale na szczęście znaleźliśmy kozła ofiarnego, no Lambo fatalne. To powinien mu zostać, wszystkie punkty mu powinny zostać zabrane w generalce. Na szczęście ten szatański proceder Lamberta został wykluczony i zakończony, prawda? Więc no sprawca wypadku, jak to brzmi, no biorę na siebie. Oj, chyba dobrze, że odpoczniemy sobie za chwilę od tej gierki, bo Lambo ma krótki ląd i wszystko go po kolei denerwuje. No ale okej, jedziemy dalej, jedziemy dalej. Jason 8 punktów, dwójeczka w tym wyścigu, my 4, Bartek 3.
Może się to zakończy tak, że do półfinału nie wejdziemy, bo no Bartek, no człowieku, ty musisz punkty zdobywać, a nie wykluczać swoich rywali. Może jakiś zbiorowy przelew poszedł, tam chłopaki mają łącznie, no trochę punktów uzbierali, może coś za to zarobili z Polski. Kubera, Woźniak, Zmarzlik może się złożyli na coś. Nie wiem, no ale Doyle 10 punktów, my w tym momencie 4, no ale że tak powiem, wszyscy byli chyba świadkami tego, co się wydarzyło przed chwilą i no tak jeszcze sędzia chyba nigdy nie wiem jak to powiedzieć, nie ugotował, co? Bo czasami no, można było pokrzyczeć, że ej, to tak nie powinno być, zostaliśmy niesłusznie wykluczeni, panie sędzio. Chciałbym być Grzesiem Walaskiem, o, albo żeby Grzesia Walaska tak sędzia wykluczył, o, chyba by nie był taki hop do przodu. Ale dobra, lecimy z kolejnym wyścigiem. Huckenbeck, Kubera, Jack Holder, no i zabójca Robert Lambert, oho. No i tu już był większy kontakt niż w całym tamtym wyścigu. Myślę, że tutaj powinno być jakieś wykluczenie, oczywiście dla Lamberta, bo jeździ jak zabijaka. Dobra, jedziemy, krótka piłka. Jest zdecydowanie zdenerwowany, jest zdecydowanie nagrzany. Troszkę motocykl się nie słucha tak, jak się powinien słuchać, ale nie ma tragedii. Huckenbeck na prowadzeniu, ale dwie pierwsze serie to chyba były zera w jego wykonaniu, więc na razie nie najlepiej to wygląda, a my rozpędzamy się i lecimy po to mistrzostwo. Może były przeciwności losu, może najlepiej to nie wyglądało, ale zaraz sobie wszystko podliczymy po tym wyścigu i zobaczymy, jak wygląda sytuacja, bo 4 punkty przewagi nad Bartkiem Zmarzlikiem w tym momencie dają nam sporo, ponieważ Bartek no nie ma 10 punktów jak Jason Doyle, tylko ma tych punktów chyba 3 aktualnie, bądź może troszkę więcej. Nie spojrzałem, ale... Aha. Nie do końca wiem, co tutaj się wydarzyło. Podbiło nam jakoś przednie koło, ale... No błąd chyba Roberta, prawda? Może to była cieszynka, no ale może troszkę go nasz kochany sędzia wytrącił z równowagi, nie wiem. Ale to nam ogólnie bardzo mocno komplikuje wszystko, ponieważ my możemy do półfinału nie wejść z takim wynikiem. I wygląda to fatalnie moim zdaniem, ale Bartek również wygląda fatalnie. Przewińmy sobie troszkę czasu. Bartek ma 5 punktów, my mamy punktów 4. Może to zaważyć na mistrzostwie. Jason Doyle w tym momencie, ile on do nas tracił? Ze 113, co ja gadam, ze 13 punktów, no to w tym momencie nie ma jeszcze tragedii. No ale musimy następny nasz bieg wygrać i tutaj nie ma przebacz, nie ma nic, musimy ten bieg wygrać, a i nawet to może nam nie wystarczyć do wejścia. Dobrze, że mamy jedną trójkę, jak go wygramy, będzie druga trójka. Ale szczerze powiedziawszy, to może nie wystarczyć, więc kurde. Czy ten sędzia nam zawalił wszystko, co się dało? No, co prawda tutaj też był nasz błąd, no ale w tamtym wyścigu nie powinniśmy być wykluczeni. Myślę, że jakieś punkty byśmy dowieźli, zwłaszcza że no Max powinien być wykluczony. No i kurde, stało się nieładnie, stało się niefajnie. No jedziemy w tym wyścigu, jakby teraz jestem dość mocno oszołomiony. Nie sądziłem, że aż tak się coś odwali w poprzednim starcie. Niestety odwaliło się bardzo mocno. Bierzemy na tę okazję, mieliśmy oponki 107, musimy tą trójkę przywieźć i liczyć, że po prostu to wystarczy, ale czy to wystarczy?
No mam nadzieję. Nie mogę nic więcej powiedzieć, jest krawężnik, więc to, co nas premiowało bardzo dobrymi startami w Toruniu, ale do pokonania są również nie byle jacy zawodnicy, bo jest to Dan Bewley, Szymon Woźniak i Leon Madsen. Szymon Woźniak, przypomnę, to jest jedyny zawodnik, który był naszym pogromcą właśnie w Toruniu. Dzięki niemu nie było 21 punktów, tylko 20, więc no nie ma się co śmiać. Teraz to trzeba się wziąć w garść po prostu i zwyciężyć w tym wyścigu. Ucieczka w krawężnik, rywale cały czas uciekają na zewnętrzną, więc to jest woda na młyn dla nas. Rozpędzamy się, jest miejsce pierwsze Dana Bewleya, ale zaraz może go inny Brytyjczyk zmienić na tym prowadzeniu i tak się właśnie dzieje. Czy po tym właśnie poznajemy mistrza, największego mistrza, jaki może być. Z tyloma przeciwnościami walczył, z sędziami, ze wszystkim, przekręty, wałki, no i co tu jeszcze mogę powiedzieć, różnego tego typu rzeczy, ale w tym momencie jedziemy na prowadzeniu, 7 punktów może nam nie wystarczyć do półfinału, no mamy dwa zwycięstwa, ale 7 punktów to jest malutko, a tutaj punkty się rozkładają dość równomiernie po zawodnikach, więc zobaczymy, na co to wystarczy, ale trzeba je dowieść i modlić się, że to może wystarczyć. Bartek ma troszkę większe szanse na wejście do półfinału, ma 5 punktów, więc no zaraz się wszystko okaże, będziemy się modlili, jak nie, no to Lambo po raz kolejny może będzie medalistą Mistrzostw Świata, ale nie mistrzem. Z wyścig wygrany bez większych trudności. Szkoda, że w poprzednim tak się nie wydarzyło, bo skomplikowaliśmy sobie życie no multum, to jeszcze w ogóle na rekord toru pojechaliśmy, więc brawo dla Roberta. Te opony wyciągnął zza pleców i się przydały. No i co mogę powiedzieć? Pomińmy pojedynczy bieg. Tutaj jest Lebiediew, Mikkelsen, Huckenbeck. Czy coś się wydarzy miłego bądź niemiłego dla nas? No już zostaliśmy wywaleni z półfinału, to się wydarzy, więc średnio. I gdzie jedzie Bartosz Zmarzlik? W tym wyścigu, więc pomińmy bieg. Bartek z trójką. I prawdopodobnie żegnamy się z Mistrzostwem Świata w tym momencie, chociaż nie no, Bartek ma 8 punktów, my mamy 7, no tylko że Bartek pojedzie w półfinale i finale, więc jak to będzie wyglądało? Nie mam pojęcia, ale pierwszy półfinał to jest półfinał Bartka. Jeżeli zdobędzie punkt 3, to już jesteśmy w sumie w dupie. Jeden punkt więcej Bartka zaważy, być może. Jason ma 12, w sumie no Jason nas raczej nie da rady wyprzedzić, chociaż to jest też możliwe. No ale sędzia przekręcił, nasz błąd również przekręcił. No będą kontrowersje, będą duże kontrowersje. No obejrzymy sobie ten wyścig, prawda? Nie ma innej opcji, tutaj się dzieją rzeczy historyczne prawdopodobnie. Bartek teoretycznie najgorszy z tych zawodników, jeżeli chodzi o rundę zasadniczą. No on przywiózł 2-0, ale wystarczyło, żeby wszedł do półfinału. My przywieźliśmy dwa wykluczenia, w tym jedno, no nie będę nawet już chyba się rozwodził nad tym, co tam się odwaliło. Ściskamy kciuki za Bartka, żeby nie wszedł do finału po prostu, bo tu się będą działy rzeczy historyczne i zaraz zobaczymy, który z tych zawodników będzie w stanie dojechać do finału. Start jak najbardziej na naszą korzyść, ponieważ Bartek jest ostatni i miejmy nadzieję, że on na tej pozycji zostanie, ponieważ to Da Mistrzostwo Świata dla Roberta Lamberta, ale Mikkel Michelsen pojechał do Bangladeszu, a nie na tor żużlowy i nagle jest ostatni i to z ogromną stratą. Bartek na pozycji trzeciej to wciąż premiuje nas Mistrzostwem Świata, ale czy tak będzie? On wie, że musi zrobić wszystko, żeby pokonać Frediego, żeby pokonać swojego kolegę z drużyny z Motoru Lublin. No i zobaczymy, czy to wystarczy. Swojego nowego kolegę z Motoru, czyli Martina Vaculika, również mógłby pokonać, ale chyba jest za wolny. To się może nie udać, więc niesamowicie dużo emocji będzie w tym turnieju, ale te wszystkie emocje mogą przygasnąć po fakcie w momencie, kiedy Bartek nie da rady nas poskromić, pokonać i nie da rady wejść do finału, więc miejmy nadzieję, że to się utrzyma. Nie widzę tutaj boskiej możliwości, nie dojechał. Nie dojechał Bartek Zmarzlik na trzecim miejscu, Robert Lambert mistrzem świata. Nie do końca, bo jeszcze jest Jason Doyle, ale w tym momencie proroctwo wypełniło się. Soluwa z Bartoszem została wygrana w tym sezonie. Na farcie, bo na farcie, ale się udało. A więc Bartek kończy Grand Prix z 9 punktami, my kończymy Grand Prix z punktami 7. Idealnie, co mogę powiedzieć, ale właśnie, czy tu jest jeszcze możliwość, żeby Jason Doyle nas pokonał? Może zdobyć 6 punktów, a to nie wystarczy. Robert Lambert mistrzem świata. Ten wyścig wszystko ułożył, w sumie do końca od nas nic nie zależało, ale koniec końców udało się to wszystko utrzymać. Pomijamy finały, mistrz wszechświata ukończ sezon na pierwszym miejscu na wysokim poziomie trudności, zajmując 10. miejsce w ostatniej rundzie, to wystarczyło. Bartek miał wszystko w swoich rękach, ale na szczęście te ręce były chyba za bardzo spocone i się nie udało. Freddy Lindgren zwyciężył. Zwyciężył Grand Prix, Jason Doyle na drugim miejscu i on zdobył tych trójek multum, ale nie wystarczyło, te 17 punktów nie wystarczyło. Ale on może, nie, Bartosza chyba też, chociaż może to ciekawe rozstrzygnięcie może być na koniec, również w alternatywnej klasyfikacji od Maćka z Klanu może być bardzo ciekawe rozstrzygnięcie, ale kontynuujmy sobie i podsumujmy sobie. Jason nie dał rady, ale patrzcie, jaka końcówka sezonu, 155, 153 i 152, niesamowicie ciasno. Bartek w sumie drżał, bo Bartek mógł zostać mistrzem świata, a pod koniec to drżało o to, żeby nie stracić miejsca drugiego w klasyfikacji generalnej. Niesamowity sezon, niesamowicie dużo emocji. Freddy czwarty, Artiom piąty, Kai Huckenbeck bardzo mocna tutaj z jego strony forma w całym sezonie. Jack Holder na miejscu 16, 7, 116 punktów ex aequo z Mikkelsenem. Wacul 9, tu gdzieś pewnie się Max Fricke schował między nim a Bewleyem bądź Madsenem. No, Woźniak 67, no nie najgorzej, Lebiedew 41, Kubera pokonał na taśmie, na rzutę na taśmę tajskiego, więc tak wyglądał ten sezon. Udało nam się ukończyć sezon na pierwszym miejscu, w sumie praktycznie żadnych mocniejszych, dużo mocniejszych parametrów nie kupowaliśmy motocykla, więc no nie jest źle. No brawo, brawo dla nas, no zrobiliśmy co się dało. Średnia liczba punktów na turniej 12,91, zdobyte pieniądze, dużo tego było, 13 upadków, jeden spowodowany wypadek, tak, no. Wyjazdy poza tor 6, przerwane wyścigi 14, najwięcej z pola D zwycięstw oczywiście, najgroźniejszy rywal Szymon Woźniak, nie wierzę. Co oni tutaj wymyślili? Czas spędzony w garażu całkiem sporo, zużyte opony 46.
Brawo! Zostaliśmy mistrzami świata, co ja mogę powiedzieć? Drugie w Warszawie, długo bez podium, pierwsze w Daugavpils, pierwsze w Gorzowie, pierwsze w Sztokholmie, pierwsze w Toruniu i to wystarczyło. Mało podiów w sumie, oprócz zwycięstw jedno, drugie miejsce, ale wystarczyło, mamy to. Napisy końcowe, ponieważ była to ciekawa seria, dużo się działo, ale zakończyliśmy ją happy endem po niesamowitym thrillerze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Dajcie znać, czy wam się podobało, dajcie znać o swoich przemyśleniach, napiszcie komentarz, dajcie lajka, dajcie suba, cokolwiek, żeby ten kanał przetrwał zimę, prawda, tak jak bezdomni. No i co mogę powiedzieć? Dziękuję jeszcze raz za oglądanie, no i widzimy się w kolejnych rzeczach na kanale. Na razie.